Założę tutaj cyk te śrubeczki. Zobaczcie, taki zestawik. Gwint nam nie zardzewieje. Wrzucam tarczę kotwiczną. Cyk. Musi nam tu ładnie najść. Bez bicia młotkiem. I teraz tą część wkładamy tym dłuższym do dołu. Zobaczcie, tu ma takie wyżłobienia. I tutaj tak samo są wyżłobienia. I właśnie wkładamy je. Widzicie? Tu jest szerzej. I cyk. Wziąłem sobie taki klucz i po, delikatnie od dołu pobijam te śruby. Telefon. I tak to wygląda teraz. Zobaczcie. Wykręciła mi się śrubka i zginęła. I teraz kurde jest problem, bo nie ma zapasowych. Muszę coś poszukać. Zakręcamy na krzyż. Cyk, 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 cyk. Takim momentem obrotowym to trzeba dokręcić. Z takim momentem, że jak zacznie strzelać w łokciu, to przestajemy. Trzeba mieć w łokciu, wiecie co. Uwaga. O, strzela. No to jeszcze nie. Strzeliło i gitara. Może być. Zobaczcie, miałem taki problem. Nie mogłem nałożyć na świeże szczęki. Nie mogłem założyć tego. Nadal nie mogę. Myślę, że jest coś nie tak. A się okazało. Tutaj zacząłem zakładać cylinderki, ale brakło mi śrubek, muszę jechać to kupić. Przy zakładaniu szczęk wyszedł mi taki problem, że nie mogłem nałożyć bębna na owe szczęki. Okazało się tutaj, zobaczcie, jest takie coś i to jest ruchome. Góra, dół, lewo, prawo. I tym można manewrować. Właśnie się dopiero przez przypadek teraz o tym dowiedziałem. I biorę taki gumowy młoteczek i naparzam na przykład. Nie wiem, czy, czy tak to powinno wyglądać podczas montażu. Dostosuję do swojego rozmiaru, kształtu i tak dalej. Teraz, o, widzicie, teraz pasuje luks. Elegancko. Także można zakładać. O, coś takiego. I to łączymy. Cyk, podkładka. Tą dziurkę idzie i to się wrzuca tu oczywiście. Roz, rozszerza się tu i tu. I gitara. O, to już nie wyleci.
Następnie zakładamy to cyk tutaj, cyk tutaj. Tu jest taki ząb, widzicie? Tutaj go wkładamy to. Następnie założę sobie szczękę. Tutaj zobaczcie, wkładamy to w to, jeszcze w to i jeszcze w to. Czyli zakładamy już normalnie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z filmikami. I mamy w porządku. I zobaczcie, jak to działa. Tu jeszcze idzie sprężyna. Rozpiera nam zacisk. Jak bierzecie się za takie coś, to warto sobie wydrukować lub zrobić zdjęcie na telefon takich planów. One są za darmo oczywiście. I tu macie mniej więcej wszystko ustawione tak, jak to powinno być. O, tutaj powinno być jeszcze takie futerko. Ale to ja to później założę. Ja to mam. Teraz założę sobie sprężyny. Próbuję takiego sposobu, że założyłem sobie luzem. Mam nadzieję, że mi coś z tego wyjdzie. I zakładam razem ze sprężynami. Cyk. Ops. Tutaj mi się, widzicie, scharatało, ale to wezmę tego pędzelka i sobie tutaj zabezpieczę. No i zobaczmy samo bęben sam. Jak to będzie siedzieć. Popukajmy się w głowę. No i dobrze. Tu są te wszystkie szmery, bajery. Okej, dobra. To mam zrobione. Lecimy do następnego chyba odcinka, co? Dobra, to nie, to jeszcze złóżmy, jeszcze złóżmy tą przekładnię kierowniczą. Jest wyczyszczone. Zobaczcie, jak chodzi luźno. Zacznę od nałożenia tych wszystkich grzybków, uprzednio smarując tutaj okolice smarem miedzianym. Mam już wszystko założone, wszystkie gumeczki. Teraz sprawdźmy sobie wstępne ustalenie drążka bocznego przed montażem w samochodzie, czyli jaka musi być odległość. Zgadza się, wymiary się zgadzają zgodnie z instrukcją. Zobaczcie, siedemdziesiąt dziewięć i pół milimetra, to już o takie milimetry to nie patrzę. Tu jest cztery, cztery i pół. Złóżmy sobie to. Prosta sprawa. Uszczeleczka. Oczywiście wcześniej trzeba było to wyczyścić. Może bym trochę silikonu dał.
Udało się zakręcić ją bez problemu, tylko kluczem dużym. No i teraz co? Tak wygląda właśnie budowa. To wchodzi, ta piasta wchodzi właśnie w całe te nasze zestawy łożysk. I tutaj nachodzi na to jeszcze taka tulejka. Ona nachodzi tak i wystaje tak jak tutaj widać. Na to właśnie nachodzi przegub. Co ważne, przegub jest, widzicie, tutaj jak są gwinty, to od tej strony jest takie pół centymetra, gdzie nie ma gwintu. A od tej strony gwint jest od razu. Więc tutaj, gdzie nie ma gwintu, te pół centymetra, to jest strona od silnika. Nakładamy to. To jest oczywiście stary przegub, ale ja go założę, bo nowego nie mam. Kupię nowy, to, to zmienię. I tutaj nakręcamy nakrętkę. Taka tu jest sytuacja, że w środku jest właśnie ta tuleja, co przedtem jak rozbierałem, to widzieliście. O, ta tuleja i ta tuleja jest między jednym i drugim łożyskiem. I te łożyska mają tak ścisnąć te tuleje, aby ta tuleja się delikatnie zgnietła. I wtedy jest poprawnie założone. Po całej takiej operacji oczywiście zaklepujemy tutaj nakrętkę. Ja tego jeszcze nie robię, ponieważ będę ściągał przegub i zakładał nowy. Ja teraz wezmę stare śruby, oczyściłem je trochę z rdzy i tutaj podkładki. Zamontuję na smarze miedzianym stare koła. Też oczyściłem tutaj z rdzy, aby nie, nie przeniosła się rdza na nowe, nowe bębny. I zamontuję tutaj z tej strony. Z tej strony też. Tutaj niestety musiałem zamówić nową nakrętkę, bo ta jest jakaś niby nowa, ale zobaczcie jak wygląda. No teraz już jest nasmarowana, ale jest po prostu, jej gwint jest po prostu taki jakby rozgnieciony. A nie będę na chama tego kręcił, tu jest ok, tu jest ok i tu jest ok. Zakładam pierw na tą stronę i na tą stronę koła. Założone mam całe te zestawy. Tu się zakręca w jedną stronę, a tam się zakręca w, dru- w drugą stronę. Chodzi o to, żeby podczas jazdy nie dokręcała nakrętka, bo jak się dokręci za, za mocno, to po prostu zblokuje koło. I to samo jest z tamtej strony. No i tu mam, zobaczcie, zamocowane te odsterowania. Jeszcze muszę wlać płyn. Amortyzatory muszę zamontować, ale to musi stać na ziemi. No i tyle. No i teraz będę go przewracał na koła. Jest Wiktoria. Jak to wygląda na kołach? Już fajny, maluszek. Tutaj podniesiony elegancko negatyw. Tak, proszę Państwa. Ugina się w ogóle? Ha!
Coś tam się ugina. Przód tak samo wysoko. Nowe sprężyny są, nowy resor. To będzie koza straszna. Tu jest licznik szeroki, a się zastanowiłem przez chwilkę, może by zamontować licznik, tak zwaną kapliczkę. Tylko jeszcze do końca nie wiem, jak to by tu wyglądało. Muszę kupić sobie tą kapliczkę chyba. I co? Ewentualnie kawałek blachy tutaj naspawam. Czy nawet bym przykręcił do tego. Tutaj gdzieś dziury zrobić na te inne przyciski. I byłoby. W dzisiejszym odcinku to będzie tyle.